Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz. Dlatego, że teraz będę zrywał wiśnie. Będę zrywał wiśnie i z tych pięknych bordowych wiśni Kaziu spróbuje zrobić sok, Kaziu spróbuje zrobić konfiturę, ale przede wszystkim Kaziu zrobi co? Zrobi Kazik niezły gazik, bo Kaziu jest ekspertem od robienia wiśniówki. Wiśniówki na swojskim bimberku, na tak zwanej dziadkówce, ponieważ jest to bimberek z przepisu, z receptury mojego dziadka. Dlatego zaczynajmy. Pierwszym krokiem będzie oczywiście zerwanie wiśni z tego oto drzewka. Dla Was pewnie będzie to tak, jak z palca strzelił, natomiast mnie zajmie to troszkę więcej czasu. Uwaga, uwaga, zabieram rękę. Owoce, jak widzicie, zebrane. Zajęło to chwilkę, ale nieważne. I teraz co? Teraz Kaziu idzie do kuchni i będziemy robić soczek, konfiturę, a na końcu dobrą wiśnióweczkę, gorzałeczkę na recepturce mojego dziadka. No i okej, jupi jej, zabieramy się za robienie przetworów, a więc konfitura, soczek wiśniowy i oczywiście naleweczka. Ja wczoraj zebrałem około sześciu kilogramów wiśni, z czego odłożyłem sobie tutaj trzy kilogramy. trzy kilogramy, na razie mam kilogram cukru i w tej chwili te wiśnie będę musiał wydrylować, innymi słowy mówiąc, pozbawić je pestek. I zaczynam, jedziemy z tym koksem. To pewnie u mnie trochę potrwa, u was pewnie krócej, ale nie jest tak źle, jak widzicie, wisienki przelatują przez drylownicę jak naboje w K B K A K, inaczej mówiąc w kałachu, i wylatują tutaj bokiem niczym łuski. Okej, ja teraz te trzy kilogramy wiśni pozbawię pestek przy pomocy drylownicy i widzimy się za chwilę. Wiśnie pozbawione pestek <clears throat> wrzucam do gara, w którym będę je później gotował. Pamiętajcie, że nie jest to żaden kanał kulinarny, żaden poradnik kulinarny. Jest to kanał u Kazika, czyli mówiąc innymi słowy, chłop, chłop robi przetwory z owoców. Więc jeśli jesteś ciekaw, jak to pójdzie, to zostań i obejrzyj ten filmik do końca. Nie chwaląc się, robiłem już w życiu Nie jeden dżem wychodziły bardzo dobrze. Nigdy nie trzymałem się żadnych sztywnych reguł, żadnych sztywnych proporcji. Wszystko robiłem na spontanie. Jeśli chodzi na przykład o ilość cukru, to też nie ma tutaj jakiejś konkretnej reguły. Lubisz słodsze, dodasz więcej cukru. Lubisz kwaśne, możesz w ogóle tego cukru nie dodać, bo przecież tak czy inaczej będziemy te wiśnie pasteryzować, a więc one i tak, i tak zostaną w jakimś stopniu zakonserwowane. Chociaż nie ukrywam, że cukier ma jakieś tam dodatkowe właściwości konserwujące, a że ja lubię zjeść sobie słodką konfiturkę, na przykład z twarożkiem albo z naleśniczkiem, albo na przykład jeśli naleśniczek jest z twarożkiem i z konfiturką, to jeszcze lepiej. Dlatego ja tego cukru dodaję, choć na co dzień w ogóle nie używam cukru, nie słodzę, nie piję słodkich yy, różnych tam napojów typu cola, Fanta i tym podobne. Pijam wręcz, pijam wręcz gorzkie napoje. Jak wiecie, napój typu gazik to jest to, co najbardziej lubi Kazik. Ale tutaj do konfiturki ten cukier będzie dodany, bo czymże byłaby konfiturka bez odrobiny cukru. Tak, najgorszą, jak dla mnie najgorszą część tej całej operacji mam już za sobą, a więc drylowanie mam już za sobą. Nie, nie, nikt tutaj nie został postrzelony, nie doszło tutaj do żadnego przelewu krwi. Tak po prostu wygląda kuchnia, kiedy Kaziu pozbawia wiśnie pestek. Słuchajcie, zanim jeszcze wstawię wiśnie na ogień, pomyślałem sobie, że odcedzę ten sok, który, którego tutaj jest sporo, bo przecież ja to i tak wszystko będę musiał nieźle odparować, aby pozbawić tą całą miksturę nadmiaru. O, trochę wypadło, nic nie szkodzi. Aby, aby pozbawić tą całą miksturę nadmiaru wody, tego soku tak czy inaczej uzbiera mi się tutaj jeszcze i będę go w trakcie gotowania odlewał, ale to, co mogę odlać najpierw, odlewam już teraz. Z tego soku yy, będzie można zrobić naleweczkę, yy, jeśli ktoś by miał taką ochotę, ale można go też zapasteryzować i mieć fajny, pyszny soczek na zimę. Kaziu naleweczkę będzie robił yy, z oddzielnej partii wiśni.
A w tej chwili wsypuję już tutaj kilogram cukru. Przypominam, że było, było trzy kilogramy wiśni tutaj, więc wsypuję kilogram cukru. Tutaj mam jeszcze yy, taki cukier o, z aromatem wanilii. A, poszło całe. I mam tutaj sok z cytryny. Yy, te wiśnie nie są zbyt kwaśne, dlatego myślę, że taki soczek z cytryny doda tutaj aromatu i ciekawego zapachu. I w tej chwili wszystko zaczynam smażyć, gotować, odparowywać, tak aby uzyskać odpowiednią konsystencję. Nie należy zapominać o mieszaniu, tak aby się to nie przypaliło. To musi sobie pomału tutaj dochodzić. Co jakiś czas będzie trzeba to przemieszać. Widzę, że gdzieś przemyciła się jakaś pestka, gdzieś mi tutaj przemknęła. O, mam ją, mam ją. Także niewykluczone, że podczas jedzenia konfitury, o, jest jeszcze jedna, że podczas jedzenia tej konfitury ktoś połamie sobie zęby. Podgrzewam i nie zapominam o mieszaniu. W czasie, kiedy moje wiśnie zamieniają się w konfiturę, przygotowałem, a więc umyłem buteleczki i słoiki, które teraz y, będę dodatkowo wyparzał. Tutaj już, o, tutaj już gotuje się woda i w tym właśnie momencie buteleczki trafią do garnka i tak po kolei zarówno butelki, jak i słoiki porządnie wyparzę. Jak myślicie, nie jest y, tych słoików za dużo na taką ilość konfitury? Ale lepiej za dużo niż za mało. Buteleczki muszą się porządnie wyparzyć. W ten sposób pozbywam się ewentualnych bakterii, grzybów oraz innych zanieczyszczeń, które potem mogłyby doprowadzić yy, przetwory do fermentacji, do popsucia się, czy po prostu do wcześniejszego rozszczelnienia butelki tudzież słoika. A więc tak, do garnka do wyparzenia trafiła kolejna partia butelek i słoików, natomiast tutaj mam już wyparzone buteleczki, wyparzony lejek. Zobaczcie, że tutaj cała ta konfitura zrobiła się dość rzadka, dość płynna. Dlatego teraz, tak jak mówiłem na początku, spróbuję pozbawić ją Spróbuję pozbawić ją nadmiaru tego płynu. I mam tutaj taki garnek yy, z taką sprytną pokrywką. I teoretycznie, zobaczcie, mogę to przelać, nie otwierając garnka przez tą pokrywkę. I odstawiam, tak jak to się odstawia konfiturę. Rachciach! Konsystencja mojej konfitury wygląda tak, że wisienki ładnie się już, że tak powiem, rozpłynęły. Yy, oczywiście widać tutaj, widać, że tutaj są same owoce, że tutaj są całe owoce. I teraz rachu ciachu, ja się tutaj nie będę szczypał i dodam teraz do całej tej mikstury trzy torebki takiego dżemiksu. Zaraz tutaj na pewno odezwą się yy, panie gospodynie. Być może, że coś robię nie tak, że być może według yy, nich powinienem zrobić coś inaczej. Natomiast tak jak mówię, to jest konfitura robiona przez faceta. Nie chwaląc się, nie jest to pierwsza konfitura, którą robię. Zawsze wychodziło wszystko dobrze. Nigdy mi się nic nie popsuło i nie zdążyło się popsuć, bo wzięcie na konfiturki Kazika zawsze było duże. O, przemyciła się jedna pesteczka. I teraz słuchajcie, wszystko to dobrze mieszam. Doprowadzam tak jakby do wrzenia. Za chwileczkę będę to przelewał do słoików, a po przelaniu jeszcze dodatkowo zapasteryzuję. Dobrze, wyłączam, wyłączam płomień. Zostało niewiele, w sam raz, aby zużyć to do jakichś dobrych naleśników. A teraz wszystko mocno zakręcam. Teraz, aby to jeszcze dodatkowo zapasteryzować, opuszczę te słoiczki do garnka z wrzącą wodą. Na dnie garnka jest ściereczka, tak aby te słoiki się nie potłukły. I zostawię je tutaj, no, chociaż na pięć minut.
Jak widzicie, z trzech kilogramów wiśni wyszło mi siedem słoiczków konfitury i trzy buteleczki soku. Jeden słoiczek, jak widzicie, jest otwarty, ponieważ z przyjemnością zjem go sobie do dzisiejszych naleśników. Jeśli chodzi o konsystencję tej konfitury, to proszę bardzo, jest jaka jest, każdy, każdy widzi. W tym materiale to już wszystko, ale w jednym z kolejnych odcinków pokażę Wam, jak Kazik robi wiśniówkę na bimberku. Dlatego, aby nie przegapić żadnego odcinka, zasubskrybuj kanał, koniecznie zaznacz taką ikonę dzwoneczka, a ja już się z Wami żegnam. Mówił do Was Kazik, teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.